Znajdujemy się na terenie Polowej Stacji Doświadczalnej Instytutu Ochrony Roślin w Winnej Górze. Z nami jest dzisiaj pan profesor Marek Mrówczyński, dyrektor Instytutu Ochrony Roślin.
Witam miło.
Panie profesorze, dwudziestego maja został oficjalnie powołany nowy Zielony Ład, który wprowadza do założenia do dwa tysiące trzydziestego roku ograniczenie stosowania pestycydów o ponad pięćdziesiąt procent. Proszę nam powiedzieć, jakie te założenia mogą nieść ze sobą ryzyko dla rolnictwa w Polsce, ale i w całej Unii Europejskiej.
Jest to duże ograniczenie, gdyż Unia Europejska proponowała w grudniu jeszcze w projekcie, że będzie ograniczenie o jedną trzecią, a teraz dwudziestego maja wprowadziła o połowę. To jest bardzo duże ograniczenie, to ma być średnia dla Unii Europejskiej. Ale niektóre państwa, jak Polska, używają dwa i pół kilograma substancji czynnej preparatów na hektar. A na przykład dawna Holandia czy obecnie Niderlandy to używają około dziesięć kilogramów, czyli od nas więcej o cztery razy. I dlatego powinno być to inaczej dla każdego państwa. Nie, że Polska ma mieć mniej o połowę, to by było kilogram z kawałeczkiem małym, a Holandia czy Niderlandy by były obniżenie z dziesięciu na pięć. Nie. Powinno być to inaczej. To, to powinien być równoważnik do średniej. Średnia w Unii Europejskiej jest trzy i pół kilograma, czyli Polska powinna de facto zwiększyć zużycie środków ochrony roślin o jeden kilogram, żeby dojść do średniej. I także Polska obecnie jest na dziesiątym miejscu, jeżeli chodzi o środki ochrony roślin na hektar, ale mamy też duże różnice. Na przykład w sadach używamy tyle, co kraje, te, które mają dużo, dużo jabłek i produkują jak, jak Ameryka, U S A, używamy trzynaście kilogramów. I oni, oni podobnie. Ale w rzepaku, w którym stoimy obecnie, to używa się w Polsce około trzech kilogramów, czyli powyżej tej polskiej średniej. Ale inne państwa używają jeszcze więcej. Zużycie zależy głównie od rodzaju upraw, czy gatunków upraw, ale też od zagrożeń. I w każdym roku jest inaczej. Tak w tym roku było bardzo mało słodyszka, bardzo mało szkodników łuszczynowych, i, yy, bo mniej niż inne lata, dlatego ta ochrona mogła być mniejsza, obniżona. Także każdy rok jest inny i zakładanie, że akurat ma być mniej o połowę, to jest, uważam, utopia i trudne do, do realizacji, ale to spowoduje, że nie tylko chemizacja będzie mniejsza, bo tak ma być, ale również powstanie zagrożenie, że jak będzie mniej preparatów, bo Unia obecnie preparatów więcej wycofuje substancji czynnych niż wprowadza. I to może spowodować, że te, te, te zagrożenia będą jeszcze większe.
No właśnie, Polska nie jest, jest właściwie na końcu, jeżeli chodzi o kraje Unii Europejskiej w stosowaniu substancji aktywnych czy pestycydów na naszych polach. Już teraz obserwujemy problem ze względu na wycofywanie substancji aktywnych z skuteczną ochroną roślin. Czy te założenia nowego Zielonego Ładu nie spowodują zagrożenia wzrostu szarego rynku, jeżeli chodzi o obrót substancjami z krajów spoza Unii Europejskiej?
Jest duże zagrożenie, jak Unia to będzie restrykcyjnie wprowadzać tą połowę ograniczeń, to rzeczywiście będzie problem, bo obecnie i w Polsce, i w krajach innej Europy, całej starej Unii Europejskiej mamy stosowanie około dziesięć procent zastosowań pozaetykietowych, czyli preparaty są zarejestrowane, ale na inne agrofagi, na inne uprawy i preparaty są stosowane jakby pozaetykietowo. Tak nie powinno być, ale tak jest, ale gdy będzie, będą te ograniczenia, to znaczy, że będzie jeszcze większy problem zastosowań nielegalnych. I to jest wielki problem, ale też mogą być preparaty oczywiście z przemytu spoza Unii. Bo jak Unia Europejska na przykład w tym roku od połowy kwietnia wycofała chloropirifos, a od pierwszego lipca nie będzie dimetoatu, czyli dawnego B I, to nie znaczy, że nie będzie używany. Niestety będzie używany, to będą albo zapasy, albo będzie import spoza Unii Europejskiej, czy import nielegalny, bo nie może być importu preparatów niezarejestrowanych. Ale tak się może stać, dlatego jestem za ograniczeniami oczywiście, ale rozsądnymi, tak jak w nawozach. Nawozy zostały zmniejszone, mają być zmniejszone o dwadzieścia procent i to jest logiczne i to będzie realistyczne do wykonania. Ale tak silne obcięcie ochrony roślin, chemicznej ochrony roślin będzie problemem. Co można zrobić? Można wprowadzić odmiany odporne, tolerancyjne na choroby, szkodniki. I to jest rzecz, to jest wielki plus. Takie odmiany są. Stoimy w rzepaku, który jest to rzepak odporny na kiłę kapusty i na wirusa żółtaczki rzepy. Takie odmiany są. Tych odmian na razie jest mało, bo obecnie w Polsce w, kraj-, w Krajowym Rejestrze Coboru znajduje się około sto sześćdziesiąt odmian. Z tego tylko dziesięć odmian jest od-, odporny na kiłę. To jest bardzo mało, jak na skalę Polski, gdzie ta kiła kapusty występuje coraz bardziej i więcej. Ale mamy też w całej Polsce od pięciu lat problem z wirusami, szczególnie wirus, wirus żółtaczki rzepy, gdzie powinny być wszystkie odmiany już odporne, a tego nie ma, bo jest tylko dwadzieścia osiem odmian odpornych na wirusa żółtaczki rzepy. Także przyszłość jest w odmianach odpornych, ale hodowla odpornościowa niestety trwa bardzo długo, bo około dziesięciu lat, żeby stworzyć odmianę odporną na choroby czy na szkodniki. Dlatego perspektywa jest oczywiście, ale Unia już chce zmniejszyć w ciągu dziesięciu lat o połowę. To jest nie do wykonania.
Dlatego jednak powinna Unia wrócić do propozycji swojej, czyli do trzydziestu procent, albo jak w nawozach do dwudziestu procent i to by było realistyczne, ale powinny być też metody biologiczne. I to są duże szanse na metody biologiczne, ale metody biologiczne niestety są droższe od trzech do pięciu razy na hektar. I dlatego są, będą mało używane te preparaty, bo są za drogie na hektar. I dlatego w krajach starej Unii Europejskiej, ale też częściowo nowej jak Czechy, Słowacja, a też Austria i Niemcy, te dopłaty są. Największe dopłaty są w Szwajcarii, ale Szwajcaria jest poza Unią Europejską. Oni to mają od wielu lat takie dopłaty do metod biologicznych. Preparaty biologiczne tam są dotowane. Połowę kosztów zakupu środków biologicznych państwo dopłaca.
No właśnie, z jednej strony rośnie ryzyko zagrożeń ze, ze strony chorób i szkodników, z drugiej strony mamy nowe technologie dostępne, ale wiemy, że te technologie są droższe. W jaki sposób założenia Nowego Zielonego Ładu, które wymuszą na rolniku stosowanie nowych, droższych technologii, ograniczy konkurencyjność naszej żywności produkowanej tu na miejscu i na ile otworzy to też furtkę na sprowadzanie żywności z krajów, gdzie uprawy nie są prowadzone według integrowanej ochrony roślin?
Niestety, gdy nie będzie dopłat celowych, jak mówiłem, do metod biologicznych, połowę kosztów zakupu preparatów, albo jak mają Niemcy, dopłacają siedemdziesiąt euro do hektara na używanie metod biologicznych. Gdy tego nie będzie, to te sprawy oczywiście redukcji nie ruszą. Dlatego Unia powinna też zrobić system dopłat do większych kosztów, bo nie można całości, powiedzmy, kosztów, które będą się wiązały z ograniczeniem środków, wiązać tylko z tym rolnika. A rolnik oczywiście będzie musiał to stosować, ale to koszty produkcji wzrosną, bo wzrosną te wymagania. Tych wymagań integrowanej ochrony roślin, ale ani obniżeń nie ma w krajach poza Unią Europejskiej, patrząc na, na wschód Europy od Polski, czy też w krajach poza Unią Europejską, czyli albo Ameryka Południowa, czy inne państwa świata. Tam tych nie ma ograniczeń i mogą być preparaty stosowane nawet sprzed pół wieku. Są preparaty długodziałające, preparaty, które są tańsze i te preparaty tańsze niestety stwarzają dla nas konkurencję, ale też te preparaty stare sprzed pół wieku mogą zagrażać rośli-, roślinom, ale szczególnie surowcom, bo te surowce, czy to będzie rzepak akurat, czy zboża, czy inne surowce, jak kukurydza, mogą zawierać pozostałości. Ale gdy będzie taka silna restrykcja, to będzie to produkcja przejdzie z krajów naszej Unii Europejskiej do krajów pozaeuropejskich i tam ta produkcja będzie większa ale i tańsza, ale mogą być zagrożenia poprzez używanie preparatów starego typu.
No właśnie, czyli jest ryzyko, że sprowadzana żywność nie będzie miała tak wysokich norm jakości jak ta produkowana w Unii Europejskiej czy w Polsce. Jak to się wiąże też z bezpieczeństwem żywnościowym krajów Unii Europejskiej?
Niestety, jak będzie obniżona używanie chemii o połowę, następnie około dwadzieścia pięć procent lub więcej nawet ma być produkcja ekologiczna, dziesięć procent ma być gruntów ugorowanych, gdzie mają być kwiatki, ugory, jakieś krzewy, yy, czy tam drzewa, yy, miedze. Następnie ma być zwiększony do trzydziestu procent yy, areał gruntów z Natura dwa tysiące, czyli będzie nowa Natura dwa tysiące, czyli de facto dwie trzecie będzie gruntów, które będą wykorzystywane w sposób minimalny, czyli ekologia, natura i też, i też ugorowanie. To spowoduje, że plony będą niższe i to będą niższe plony znacznie, czyli to obniżenie będzie bardzo duże, nawet może być o połowę albo więcej, w zależności od roku. Tylko nikt nie przewidział w tych założeniach, że mogą być problemy, bo tak jest w ochronie roślin, z gradacją. Gradacja to jest nagły pojaw, czy chorób, czy szkodników, też chwastów może być. Przykładem jest ten rok, gdzie największa pojaw szarańczy już w Europie, bo mamy szarańcze we Włoszech, południe Francji, ale też południe Ukrainy, ale też Węgry. Węgry są bardzo blisko już Polski. I szarańcza w tym roku na pewno nie będzie w Polsce jeszcze, ale szarańcza była w Polsce w tysiąc siedemset dziesiątym roku i po trzystu latach może szarańcza wrócić do, do Polski, bo może wrócić i tak na pewno będzie, ale w tej sytuacji, gdy będzie, gdy będzie gradacja przykładu szarańczy, czy innych szkodników, czy, czy w ogóle generalnie agrofagów, to trzeba być przygotowanym, nie że obniżenie, bo może to nic nie dać, bo trzeba mieć siły do walki z gradacją. I to wymaga niestety więcej chemii. Gdy coś jest powiedzmy nagłe, a niespodziewane, tak jak jest koronawirus, to należy wszystkie środki włożyć, żeby tą plagę szarańczy, a tu plagę koronawirusa, pandemię zlikwidować. I to będzie wymagało więcej środków i więcej chemii.
No właśnie, jeżeli mówimy o pandemii koronawirusa, wiemy, że Instytut Ochrony Roślin włączył się aktywnie w walkę i pomoc, bo otworzył swoje laboratoria na testowanie. A co w związku z wprowadzonym nowym Zielonym Ładem? Czy pan profesor jako dyrektor Instytutu planuje, czy może już wykonał jakieś środki, by uświadomić, jakie ryzyko niesie za sobą wprowadzenie takich restrykcyjnych wymagań?
O tym z J O R-u wyszła w piątek ekspertyza do ministerstwa, do ministra rolnictwa, żeby przestrzec przed zgodzeniem się na te pięćdziesiąt procent. Niech kraje, którzy używają dużo chemii, oczywiście niech ograniczają, a u nas powinno być racjonalne zwiększenie do, do średniej unijnej, czy nawet o kilogram. Czyli w Polsce powinno nastąpić zwiększenie, ale preparatów też biologicznych, które wymagają dopłaty. Powinny być dopłaty celowane do używania preparatów biologicznych bezpiecznych, ale to wymaga dodatkowych pieniędzy i że można redukować, też można dołożyć oczywiście do zakupu odmian odpornych, bo na przykład odmiany, tu stoimy w rzepaku, odporne na wirus żółtaczki rzepy, czyli kiły, te odmiany jako jednostka siewna są droższe od trzech do pięciu razy. I też można oczywiście w rzepaku stosować zaprawy, które są już od trzech lat, jest jedna zaprawa, druga jest, jest na stałe zarejestrowana w tym roku. Te zaprawy są bardzo dobre, ale działają krótko, bo tak, tak Unia chce. Unia chce preparatów, preparatów tych, które działają krótko. I nie ma odwrotu preparatów długodziałających. Dałem przykład chloropiryfosu w rzepaku czy innych uprawach. Ma być to działanie krótkie. I tak jest z tymi zaprawami. Działają bardzo krótko, ale jest to patent. Za patenty się płaci, bo ktoś musi zapłacić, czyli zapłaci w sumie rolnik. Na jednostkę siewną to w porównaniu do, do zapraw, które są stare zaprawy były, to jest to w rzepaku razy pięć drożej. Czyli te koszty rosną, ale to jest skutek wprowadzenia rzeczy bezpiecznych dla środowiska, dla człowieka również, ale to kosztuje. Bez dopłat, bez zwiększenia pomocy dla rolnika to nie będzie. A w strategii nie ma ani jednego słowa, jak pomoże się rolnikowi, o tym nic nie ma. Oczywiście musi być agrotechnika lepsza, to kosztuje mało, ale teraz mamy systemy coraz bardziej uproszczone. I z uproszczeniami trzeba będzie się z tego wycofać, bo za niecałe trzy lata w Unii Europejskiej będzie wycofany, to, to prawie pewne jest, glifosat i będą zastąpione preparaty inne z innych grup chemicznych, nowych grup chemicznych, nowe herbicydy totalne, używane jak, jak, jak glifosat, ale one będą też droższe. Plan, przewiduje się, że będą około cztery do pięciu razy droższe na hektar niż glifosat, bo glifosat nie ma patentu, bo to jest preparat sprzed pół wieku, czyli ma generyki, około stu generyków, a preparat nowy będzie jeden w swoim rodzaju i będzie to preparat, który będzie miał patenty. Za patenty, jak mówiłem, trzeba płacić.
Dokładnie. Do dwa tysiące trzydziestego roku w gospodarstwach jedna czwarta powierzchni gruntów ma być przeznaczona pod użytki ekologiczne, tak jak pan profesor wspomniał. Na ile polscy rolnicy są w stanie się przez, ten, przez te właściwie dziesięć lat przystosować do tych wymogów i zmienić całą technologię produkcji właśnie pod użytki, pod produkcję ekologiczną?
To jest duże zwiększenie. Niektóre państwa, jak Austria, ma dokładnie dwadzieścia cztery procent. Czyli brakuje jeden procent, żeby tą normę unijną uzyskać. Ale w Polsce jest trzy do pięciu procent gruntów ornych jest w technologii ekologicznej. Czyli to jest bardzo mało. Czyli u nas by trzeba zwiększyć co najmniej, co najmniej pięć razy. To jest, będzie trudne do wykonania, bo w krajach, które mają dużo, no to będzie łatwiej, ale u nas na pewno będzie problem, żeby to wykonać, yy, tą normę unijną, ale z tego wynika, że to mają robić każdy rolnik, czy u każdego rolnika. Nawet tam, gdzie jest, są duże powierzchnie, tam będzie trudno wykonać uprawy ekologiczne, bo ci rolnicy do tego nie są dostosowani, bo proszę wykonać technologię ekologiczną w rzepaku, w którym stoimy. Nie, to jest niewykonalne. Rzepak się absolutnie nie nadaje do technologii ekologicznych, bo rzepak jednak wymaga najpierw zapraw nasiennych, później opryskiwań dodatkowo na chwasty i na choroby i szkodniki jesienią i później też kilka zabiegów na wiosnę. Nie ma rzepaków, nie ma, które by się nadawały do technologii ekologicznej. Co innego na przykład zboża, o, idealnie się nadaje owies, który wymaga mało zabiegów, mało choruje i to się nadaje żyto, yy, też może być ekologiczne, yy, ziemniaki gorzej, bo jak będzie stonka, to trzeba tą stonkę zbierać, bo nie ma możliwości opryskiwania, bo nie ma preparatów, nie ma, są preparaty biologiczne, ale one działają i wolniej, i słabo, to będzie problem z ochroną na szkodniki, na stonkę, ale generalnie to będą problemy. I co się dzieje obecnie? Obecnie w Polsce według badań J O R u mamy około pięć procent bardzo małych, niskich pozostałości w surowcach produkcji ekologicznej, rolniczych. To jest, to jest, to jest tak substancji, tak, ale pięć procent tych surowców ma bardzo małe pozostałości, powinno być zero, bo chemii powinno być zero, a są, znajdują się, to albo są z gleby, albo zwiewa, czyli znoszenie, tak zwane znoszenie, z pól, z pól obok, ale główny problem to jest też oczywiście gleba, ale u nas jest pięć procent.
Pozostałości substancji aktywnych, środków chemicznych.
W Niemczech podają oficjalnie dane Ministerstwa Niemieckiego, że jest piętnaście procent. Jest zanieczyszczony chemicznie ochroną roślin, a w Ameryce dwadzieścia pięć procent, czyli co czwarty surowiec ekologiczny ma w sobie pozostałości. Nieduże, ale ma. Powinno być zero.
No właśnie, to pokazuje, że bardzo ciężko jest prowadzić uprawę ekologiczną bez tej przysłowiowej chemii. A z drugiej strony ta presja chorób, chociażby chorób grzybowych, niesie też za sobą ryzyko pozostałości w postaci mykotoksyn, które są również bardzo szkodliwe dla, dla naszego, dla człowieka, dla, dla konsumenta.
Największy problem to właśnie przy braku chemii, czy chemii ograniczonej o połowę, to będzie wzrost mykotoksyn. I to są właściwie w większości silne trucizny, ale większość z nich to są trucizny kancerogenne, czyli rakotwórcze. I to jest większy problem, bo żaden środek ochrony roślin, co, co są wycofywane, to był badany na kancerogenność i nie jest rakotwórczy. A mykotoksyny niestety są rakotwórcze, czyli albo będziemy mieć bez chemii i będziemy mieć środki, będą mykotoksyny i będą nas zabijały poprzez, poprzez mykotoksyny, będą raki, albo będzie chemia. Także chemia powinna być oczywiście ograniczana do minimum, bo chemię można ograniczyć na przykład używając adiuwantów. Polska jako jedyny prawie kraj Unii Europejskiej nie ma rejestracji adiuwantów. Nie jest to, to wymóg prawny, bo tego wymogu obecnie nie ma, ale państwa poszczególne mogą taki wymóg wprowadzić. I większość państw Unii Europejskiej taki wymóg u siebie wprowadziło i adiuwanty rejestrują. W Polsce używa się ponad sto adiuwantów, które nie mają żadnej rejestracji. To są różne związki, głównie oparte na olejach, ale czy są oleje nieprzypadkowo jakieś ewentualnie trujące, tego nikt nie wie. Dlatego powinna być na wzorem, wzorem innych państw, powinna być rejestracja adiuwantów. I to się ma zmienić, bo Unia Europejska szykuje zmiany i w dyrektywie o integrowanej ochronie roślin numer sto dwadzieścia osiem sprzed jedenastu lat, ale też szykuje zmiany w rozporządzeniu o rejestracji środków ochrony roślin, bo taka rejestracja środków ochrony roślin jest też, powinna być zmieniona, bo obecnie na dzień dzisiejszy rejestracja środków ochrony roślin, czy to będą środki trujące, czy bardzo mało trujące dla środowiska i ludzi, ale też biologiczne, są te rejestracje takie same. Wymogi są te same. Nie. Powinna być inne wymogi, bardzo uproszczone, do metod biologicznych, też powinny być inne do adiuwantów i też inne do substancji chemicznych, ale bardzo mało szkodliwych i działające krótko. A preparaty, które są, działają długo, działają też oczywiście, są bardzo silnie trujące, bo są też takie jeszcze, to te powinny być oczywiście nacenzurowanym i te, tych te należy likwidować albo wprowadzić ograniczenia w stosowaniu. I tak to powinno wyglądać, a nie wszystkie środki traktować równo. To będzie zmienione, a to też trwa oczywiście. Takie zmiany na pewno będą w przyszłym roku, tu Unia Europejska to proponuje. Takie zmiany to w Polsce też wymaga też oczywiście później wprowadzenia do polskiego prawa. Yy, Ustawa jest o środkach ochrony roślin, która w Polsce powstała ósmego marca roku trzynastego, czyli ma już siedem lat i powinna być ta ustawa oczywiście zmieniona pod kątem tych propozycji Unii Europejskiej.
Dziękuję, panie profesorze, ale nie mogę skorzystać z okazji, bo znajdujemy się na plantacji rzepaku, właściwie na półmetku przed żniwami. Jak pan profesor może ocenić stan rzepaku tutaj i ogólnie w kraju u nas? Jest sytuacja zróżnicowana? Jaka była presja chorób, szkodników w tym sezonie?
Tak, największa presja teraz jest nie na wiosnę, tylko na jesień. I to był rzepak zaprawiony z zaprawą z derogacji, którą dał pan minister w zeszłym roku po raz drugi, w tym roku po raz trzeci. Pan minister Ardanowski dał derogację, bardzo dobrze, że dał. I rzepak zaprawiony wymaga mniej opryskiwań na szkodniki jesienią. I tak to się stało. I dlatego taki rzepak jest ładny, bo ładnie przezimował, bo nie było żadnych uszkodzeń, chociaż nie było zimy, ale uszkodzenia korzeni, które robią szkodniki, to wpływają na rozwój jesienią. Tu nie było zahamowania, zahamow-, żadnych zahamowań roślin jesienią, bo rzepak był zdrowy. Na wiosnę była mała, mała presja szkodników, słodyszka i szkodników łodygowych, ale jeżeli chodzi o szkodniki łuszczynowe, to wystarczył jeden zabieg, bo w tym roku maj był chłodny i padał raz po raz, a deszcz i chłód jest wrogiem pryszczarka, a największym problemem nie obecnie słodyszek jest na wiosnę, tylko pryszczarek kapustnik, który potrafi stworzyć nawet cztery pokolenia, a w tym roku tego nie będzie, gdyż i maj, i obecny czerwiec jest chłodny i deszczowy, co sprzyja rzepakowi, a nie sprzyja szkodnikom. I całe szczęście ta plantacja rokuje gdzieś pod nawet pięć ton. A jak widzimy, jest to plantacja też nierówna, bo zależy od gleby. Jak tam, gdzie kawałki są lepsze, klasa trzecia B, to plony będą około pięciu ton, ale też są kawałki, że cztery B, to niestety będzie plon niższy, około trzy tony z kawałeczkiem. Ale główny problem to jest taki, że nie było chorób, bo było sucho najpierw na wiosnę, a teraz nie ma szkodników, bo są deszcze. Także całe szczęście, że tak jest. Należy tylko powiedzmy czekać, żeby nie było jakiegoś gradu, który by nie, nie otworzył, nie zniszczył yy, dosychających później łuszczyn i nie było gradobicia, czyli popękanych łuszczyn. Ale plon powinien być dobry, tak jest w całej Polsce. Rzepaki są teraz dobre. Po, dlatego dobre, że jednak maj był deszczowy, też czerwiec też. Są duże przewidywane pogoda, pogoda dobra w czerwcu, nie zaupalnie i to jest najlepsze, że maj powinien być chłodny w miarę i przekropny deszczowy. Także to jest zapowiedź dobra dla wszystkich upraw, że jest jednak deszcz i nie będzie takiej suszy, na którą niektórzy czekali, że będzie odszkodowania, nie będzie. Dlatego w Polsce w ramach tej suszy wieloletniej to się powinno uprawiać jak najwięcej o właśnie rzepaku ozimego, zbóż ozimych, a w Polsce Powinno być jak najmniej upraw jarych, które są bardziej uzależnione od oczywiście suszy. Tak w tym roku ten wygrał, kto na przykład kukurydzę, jak uprawę jarą, siał bardzo wcześnie. No były przymrozki, oczywiście były przymrozki, ale są, mamy już odmiany odporniejsze na przymrozki, mniej reagujące z jakby wstrzymaniem rozwoju, bo są takie odmiany ze Smolic na przykład i one się dobrze rozwijają, gdy jest też chłodno i takie odmiany trzeba siać, które są bardziej odporne, tolerancyjne na nawet małe przymrozki, ale siać wcześniej. Im się sieje, sieje uprawy jare bardzo wcześniej, tym jest, są plony wyższe, ale tym jest mniejsza presja agrofagów, bo rośliny mocne znoszą bardziej agrofagi, czyli mniej reagują. Dlatego najważniejsze, żeby w tej redukcji chemii, ale redukcja powinna być oczywiście ograniczona, a nie połowę, tylko ograniczona, mniej, to powinny być uprawy siane na dobrze uprawioną glebę, czyli agrotechnika jest na pierwszym miejscu. Oczywiście płodozmian nie może być tak, jak obecnie mamy kukurydzę przez wiele lat po kukurydzy. Unia Europejska w ramach tego od pola do stołu i bioróżnorodności chce zmienić, żeby kukurydza mogła być w monokulturze tylko dwa razy, czyli dwa razy pod rząd, później przerwa. Nie jak teraz jest monokultura przez sto lat, tak nie powinno być. Ja jestem też za tym, żeby był płodozmian, jest najważniejsza, to jest przerwa w uprawie rzepaku. Powinno być cztery lata minimum, ale jak jest kiła kapusty, to albo odmiany odporne, o czym mówiłem na początku, albo powinny być też oczywiście przerwa w uprawie przy kile kapusty, gdy nie ma odmian odpornych, to przerwa nawet około dziesięciu lat. Tego się nigdy nie robi, dlatego polecam oczywiście odmiany odporne na kiłę kapusty, jest mało, ale to się zwiększa, bo hodowla pracuje nad odmianami odpornymi. Podobnie też jest w uprawach ekologicznych. Tam też powinniśmy wysiewać odmiany odporne i na choroby, i na szkodniki, albo mniej, więcej tolerancyjne, bo tylko tak można albo chemię ograniczyć, albo też można oczywiście być proekologicznym, ale wówczas to musi być odmiany odporne i tolerancyjne, ale najważniejsze, żeby jednak chemię stosować racjonalnie, a tam, gdzie mamy uprawy ekologiczne, to można stosować te związki, na przykład siarki, miedzi, czy biopreparaty na, na szkodniki, które są oczywiście, te y, działają dobrze, ale one nie, nie działają wystarczająco. Dlatego Unia Europejska myśli, żeby zwiększyć zakres substancji, które będą wykorzystywane w uprawach ekologicznych. I to jest też przyszłość do upraw ekologicznych, ale to musi powstać, takie, roz-, takie rozwiązania muszą powstać, które będą gwarantowały dobrą ochronę. Szczególnie na plantacjach dużych to będzie trudno do realizacji uprawy ekologicznej.
No, czyli podsumowując, jeszcze bardzo dużo przed nami, ale w tym właśnie rola Instytutu Ochrony Roślin. Panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem.
Tak, dziękuję bardzo. Tak, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.